Niszczarka. Niszczarka. Jak to jest? Cross. Crosscut. Czyli ma ciąć na takie kawałeczki. Coś tego. Zaraz zobaczymy. Karty ma ciąć, ale karty chyba bankomatowe, da. Plastikowe karty, ale chyba nie ma. Instrukcja to nie, niepotrzebna. O, to jest machina. To jest cała machina. O, to jest cała machina. Tu są noże. O właśnie. Z takimi ostre. Z takimi czymś, co przerywają, żeby cięło nie w paski, tylko w kawałki. Dobra, to, to, to. Ile to ma, ile to ma litrów? Sześć kartek, nie? Ile to ma? Wiesz. Kartonik. Cyk, cyk. O. O, zabezpieczenie. Zabezpieczenie, żeby nie używać bez, bez kubła. Ale oczywiście do obejścia. Ile tu jest? Co tu jest? Karty, spinacze. Co tam jeszcze jest? Sześć kartek. Cross cut, czyli w poprzek. Czyli tak i tak, tak tu jest. Mm. Co tu jeszcze ma? piętnaście, o, piętnaście litrów. No i karty. Tyle. Start, stop, rewers. Jakby krawat wciągł. Zaraz coś tu się siekniemy na tym. Zobaczymy, jakie tutaj będzie makarony. Podłączymy. O. Podłączone jest. Świeci, nic się nie świeci.
Jedynka. O, po cichu chodzi. Taką starą mamy to chodzi. Chodzi głośno. Dobra, teraz na automacie. Mamy tu jakąś kartkę do siekiery. Dobra, kartka jest. Jakaś taka. Może być. Próbujemy. O, jak fajnie. Fajnie. Bo w porównaniu do w porównaniu do takiej drugiej. Jeszcze muszę tutaj. O. W porównaniu do tej, ta tnie tylko w paski, ale ona tak rzęzi, że to jest masakra. Nawet tego nie włączam. To ta chodzi cichutko. No i nie, nie tnie w paski, tylko właśnie sieka. No, ta to chodzi, tamta to się zatrzymywała nawet. I co my tu mamy? Elegancio. Proszę bardzo. Materiał. Elegancki materiał. A w, a w tej drugiej starej, co mi się właśnie nie podobało, to tutaj właśnie było coś takiego, że raz, że to się zacinało. O, jeszcze ten. To tylko na takie paski. Ciało dosyć grube i wiecznie się to zacinało, albo o. A tak siekanego wejdzie więcej. Także ta to już jest. Ta pójdzie nie wiem na co. Teraz będzie ta. Elegancko. Sieka, tylko się sypie.